Cześć, mam na imię Sylwia, witam Was serdecznie. Biorę udział w projekcie BiblijneSzorty. Dzisiaj chciałabym pochylić się nad tematem, który będzie dotykał szczególnie osoby, które żyją w samotności, w jakimś potępieniu, często mają żal do Boga. Będziemy rozmawiać dzisiaj na temat tego, że często postrzegamy Boga jako surowego sędziego. Zastanawiałam się nad tym, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego często nawet chrześcijanie tak myślą o Bogu? I przyszła mi do głowy myśl, że powodowane jest to tym, że dzieje się tak wtedy, kiedy spotyka nas coś złego w życiu. Wtedy często zwracamy się do Boga, ale mamy poczucie, że to jest kara za grzech, że to On nas karze. I ja sama miałam podobne myśli, kiedy właśnie zachorowałam i kiedy zmagałam się z bardzo różnymi myślami. Kiedy wylądowałam w szpitalu, poznałam bardzo wiele osób, które również myślały w ten sposób, że Bóg karze nas za grzechy i chociażby na przykład w postaci choroby. Natomiast nie dawało mi to spokoju i postanowiłam <laughs> to zbadać. I pierwszym takim wersetem, który do mnie dotarł, że tak nie jest, jest fragment z Ewangelii Jana. Jest to 17 werset z 3 rozdziału. Bo Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby potępił świat, lecz aby świat był przez niego zbawiony. Kto wierzy w niego, nie będzie potępiony, ale kto nie wierzy, już jest potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. I właśnie te słowa potwierdzają, że Bóg nas nie osądził za nasze grzechy, że nie dostaliśmy za nie kary, na którą zasługiwaliśmy tak naprawdę, bo patrząc sprawiedliwie, każdy z nas popełniał grzechy i mógłby być za nie ukarany. Natomiast Bóg w swojej wielkiej miłości zesłał na ziemię swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który został skazany na śmierć właśnie za nasze grzechy, za nasze winy, które zostały odkupione na krzyżu. I to jest istota chrześcijaństwa. Zostaliśmy zbawieni. Każdy, kto przyjmuje to zbawienie, zostanie zbawiony. Każdy, kto przyjmuje Jezusa Chrystusa do swojego serca, ogłasza Go swoim Panem i Królem, zostaje zbawiony, zostaje ułaskawiony przez Boga. I dlatego możemy śmiało mówić, że Bóg w Nowym Przymierzu, w Nowym Testamencie w żadnym wypadku nie jest sędzią, który nas karze za cokolwiek. Jest On właśnie dobrym, cierpliwym Ojcem, który do końca czeka na to, żebyśmy się nawrócili, żebyśmy do Niego przyszli. Do końca czeka na każdego z nas, dlatego że On poświęcił swojego ukochanego Syna dla każdego z nas, bez wyjątku. Dzięki, że obejrzałeś ten film do końca. Zasubskrybuj nasz kanał, naciśnij dzwoneczek. Zachęcam również do komentowania w duchu wzajemnego szacunku. Do zobaczenia.